Drukarka Epson L sto dziesięć. W zestawie dostajemy kabel zasilający, cztery pojemniki z tuszem, oprogramowanie oraz dokumentację. Format druku to standardowe A cztery. Rozdzielczość druku w czerni i bieli wynosi pięć tysięcy siedemset sześćdziesiąt na tysiąc czterysta czterdzieści D P I. Prędkość drukowania w czerni wynosi dwadzieścia siedem stron na minutę, a w kolorze piętnaście stron na minutę. Podajnik papieru pomieści pięćdziesiąt arkuszy. Waga urządzenia to dwa i siedem dziesiątych kilograma.